Piotr Wójcik, dzień dobry. Spotykamy się przy okazji Światowego Dnia Astmy. Dziś naszym gościem jest profesor Marek Kulus, przewodniczący Koalicji na Rzecz Leczenia Astmy, kierownik Kliniki Pulmonologii i Alergologii Wieku Dziecięcego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Astma jest chorobą, która bardzo często dotyka dzieci. Pytanie, jak bardzo często, ile dzieci ma astmę też ciężką, ile powinno być włączonych do programu lekowego w związku z tym, no a ile rzeczywiście realnie z niego korzysta?
Od wielu lat dane epidemiologiczne wskazują na to, że procent dzieci chorujących na astmę to jest w różnym, w różnych krajach o podobnym, na podobnym etapie rozwoju to jest około dziesięć procent i ta liczba w związku z czym jest dosyć wysoka. Jeżeli weźmiemy pod uwagę taką średnią klasę w szkole trzydziestoosobową, to przynajmniej trójka dzieci w szkole, w tej klasie jest, choruje na, na astmę, a więc to jest choroba bardzo, bardzo częsta. Z tym, że oczywiście ona ma różne twarze. Już nawet jest to bardzo jaskrawo widoczne podczas oglądania standardów leczenia astmy, gdzie wyróżniamy pięć stopni leczenia astmy, a ten najcięższy, trzeci, piąty stopień leczenia astmy szczęśliwie dotyczy tylko mniej więcej trzech populacji. U dzieci te dane nie są takie precyzyjne, w związku z czym trudno jest nam powiedzieć, ile tych dzieci w rzeczywistości z ciężką astmą jest. Niewątpliwie te dzieci częściej niż dorośli trafiają do lecznictwa zamkniętego, do szpitali, czas zaostrzeń uzyskiwać pomoc, a jest to możliwe do uniknięcia poprzez prawidłowe leczenie. Pamiętajmy, że astma również w wieku dziecięcego jest chorobą, przewlekłą chorobą zapalną, najczęstszą przewlekłą chorobą zapalną układu oddechowego. I tutaj leczenie przeciwzapalne jest zupełnie kluczowe dla jej prawidłowego leczenia. To, że mamy niestety dane mówiące o tym, że w ponad pięćdziesięciu procentach przypadków astma nie jest w pełni kontrolowana, że tylko mniej więcej dziesięć do dwudziestu procent populacji astmatyków ma tą astmę prawidłowo kontrolowaną, to jest niestety bardzo, bardzo zły, bardzo zła wiadomość. Chciałbym również powiedzieć o tym, że astma ciężka, mimo tego, że jest astmą, która budzi grozę, wcale tak częsta u pacjentów pediatrycznych nie jest. Niemniej warto jest pamiętać o tym, ażeby tę postać astmy prawidłowo leczyć, dlatego że ona rodzi najwięcej kosztów, jeżeli chodzi o takie koszty bezpośrednie. Ona również rodzi później pewne przewlekłe konsekwencje, dlatego że wszyscy sobie zdajemy sprawę, jeżeli coś zaniedbamy w okresie dziecięcym, to będzie miało skutki również w życiu, w życiu dorosłym. Astmy ciężkiej, tak jak powiedziałem, liczymy, że jest około, około trzech procent i tę astmę również potrafimy leczyć. Często pacjenci nie wierzą, że tę postać udaje się kontrolować. Nowe leki, w tym leki biologiczne, pozwalają na prawidłową, na prawidłowe leczenie większości naszych pacjentów. Programy lekowe, które są dostępne, które powoli podążają za tym, co możemy zaoferować dorosłym, nie są aż tak wszechstronne w wieku dziecięcym, jak jest to w tej chwili już u dorosłych. My w tej chwili dysponujemy trzema lekami biologicznymi, które można by było stosować u dzieci, przy czym dwa z nich stosowane są powyżej dwunastego roku życia, a jeden od szóstego roku życia. Chcielibyśmy, żeby ta możliwość dostępności do leków biologicznych była większa. Możliwość włączenia czwartego leku, czwartego leku biologicznego od szóstego roku życia jest jakby nawet możliwa na podstawie obowiązującej w Polsce charakterystyki produktu leczniczego, więc robimy wszystko jako Koalicja na rzecz Leczenia Astmy, ażeby te możliwości również uległy poszerzeniu.
No właśnie, powiedział pan, że ta astma ciężka dotyczy trzech procent pacjentów. Jak dużo dzieci z tej grupy jest rzeczywiście włączonych do leku, jakie, do programu lekowego i jakie też ograniczenia we włączaniu sprawiają, że ta grupa jest mniejsza lub, lub powiedzmy nie, nie w pełni odpowiadająca potrzebom?
To jest no, bardzo taki trudny temat, dlatego że ja czuję się niejako za, za, za prawie personalnie odpowiedzialny, dlatego że jako pediatra staram się robić wszystko, żeby dostępność tego leczenia w najtrudniejszych postaciach astmy była, była większa. I to nie jest wina jednej strony, żeby można powiedzieć, że to leczenie nie jest dostępne, dlatego że mamy dosyć dobre kontakty z ministerstwem i tutaj dostępność do programów lekowych i nasz głos jest wysłuchiwany, aczkolwiek istnieją pewne formalne trudności, jeżeli chodzi o dostępność do, do programu lekowego. Tak jak powiedziałem, spektrum leków się zwiększa i pomimo tego, że wydaje się, że w programie lekowym, kalkulując tak na podstawie danych, powinniśmy mieć około tysiąca dzieci, tak naprawdę, naprawdę w ciągu ostatnich pięciu lat było leczonych jedynie pięćdziesięcioro dzieci. To jest bardzo tru-, trudne do wytłumaczenia, dlatego że są takie województwa w Polsce, gdzie ani jeden pacjent nie został do leczenia biologicznego włączony. Staramy się to, <clears throat> przepraszam, staramy się to w jakiś sposób przeanalizować. Tutaj jako koalicja wykonaliśmy dużą pracę, jeżeli chodzi o badanie opinii ze strony zarówno pacjentów, jak i ze strony lekarzy, co ogranicza tę dostępność i no, z punktu widzenia takiego formalnego ta dostępność jest wystarczająca, żeby pacjentom zaoferować odpowiednie leczenie. Być może ze strony pacjentów to spotykam się czasami już jako, już jako lekarz, może nie pierwszego kontaktu, ale tego kolejnego kontaktu z taką opinią, że leki biologiczne troszeczkę to brzmi jak leki ostatniej szansy. Tutaj powinniśmy pamiętać o tym, że to nie jest lek ostatniej szansy, tylko to jest taki lek, który może odwrócić taką naturalną, niekorzystną historię naturalną astmy, że to, co nazywamy u dorosłych remodelingiem, czyli taką stałą przebudową struktury oskrzeli, w wyniku zastosowania leków biologicznych możemy zahamować, możemy ten proces zneutralizować i spowodować to, że on dalej nie będzie, nie będzie postępował. Nowe leki biologiczne przynajmniej teoretycznie dają szansę na to, natomiast z punktu widzenia praktycznego ja jako pediatra widzę, że ci pacjenci, i to jest cecha odmienna od tego, co obserwuje się u dorosłych, że ci pacjenci pediatryczni, którzy dostali Leczenie biologiczne, oni w jakiś sposób przestrajają się immunologicznie i wskutek stosowania leków biologicznych po roku leczenia ta astma się bardzo stabilizuje i nawet po zaprzestaniu stosowania leków biologicznych możemy tych pacjentów leczyć przeciwastmatycznie już zupełnie lekami innego kalibru. Także tutaj to jest, to jest zadziwiające, jak wiele możemy za pomocą tego nowoczesnego leczenia uzyskać.
Korzyści dla pacjentów są jakby oczywiste, z tego co pan profesor mówi. Jakie korzyści mogą z takiego szerokiego włączenia tych, tych pacjentów, którzy, którzy mogliby korzystać z tego programu lekowego, jakie korzyści mogą odczuć opiekunowie, a także, także budżet państwa?
<clears throat> Tak jak powiedziałem, no, jeżeli chodzi o, o, o rodziców, to często nastolatków jest to taki trudny okres do, do kontroli właściwej leczenia, spowodowany tym, że rodzice troszeczkę tracą wpływ na tym, co robią ich milusińscy, no i młodzież postępuje w sposób czasami dla nas dorosłych zupełnie zagadkowy. Więc ta kontrola astmy, którą jesteśmy w stanie wcześniej ustawić na odpowiednim poziomie, kluczowa, że tak jak powiedziałem, skutki odległe, a więc możliwość pełnej aktywności w przyszłości i podejmowania różnych ról społecznych jest tutaj kwestią zasadniczą. Pamiętajmy, że ci pacjenci wskutek ciężkiej astmy mają sporo ograniczeń, jeżeli chodzi o możliwość wyboru dalszej drogi życiowej. Prawidłowa kontrola astmy będzie zapewniać im tą zdecydowanie większą możliwość i to jest ta cecha podstawowa. Ci pacjenci również będą rzadziej przebywać w szpitalu. Zwykle ich osiągnięcia, w tym przede wszystkim edukacyjne, które później no, skutkują wyborem drogi, drogi życiowej, też są lepsze. To jest coś, co, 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 co poprawia perspektywy przede wszystkim młodych ludzi i niepokój, niepokój rodziców. Patrząc na to, jeżeli chodzi o, o punkt spojrzenia płatnika i punkt spojrzenia osób odpowiedzialnych za kształtowanie polityki zdrowotnej, to warto jest zwrócić uwagę na to, że, tak jak powiedziałem, koszty bezpośrednie związane z hospitalizacjami są dosyć spore w grupie tych najmłodszych pacjentów. Gdybyśmy potrafili tych pacjentów właściwie leczyć, oni rzadziej trafialiby do szpitali z powodu zaostrzeń i te koszty można by było również znacząco ograniczyć, a być może ci pacjenci również w przyszłości rzadziej korzystaliby z, no, z porad lekarskich. Są takie badania, które potwierdzają takie nasze właśnie wycinkowe obserwacje, że pomimo zaprzestania leczenia biologicznego jeszcze przez okres czterech lat obserwuje się zupełnie przyzwoitą kontrolę astmy i nie wraca to do punktu wyjściowego, gdzie ta astma była bardzo niestabilna i powodowała no, spore, spore ryzyko dla, dla pacjenta.
Hmm. Jeśli dobrze zrozumiałem i dobrze zapamiętałem i dobrze usłyszałem, z grupy około tysiąca pacjentów, którzy teoretycznie mogliby być włączeni do programu lekowego, jest w nim pacjentów pięćdziesięcioro, czyli to włączenie to jest na poziomie około dwóch procent. Co, jakie zmiany należałoby zrobić, wprowadzić, czy takie zmiany są w ogóle możliwe i kto też mógłby te zmiany przeprocedować, żeby to nie było dwa procent, tylko procent kilkadziesiąt, no bo to chyba by było z punktu widzenia klinicystów optymalne.
To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że, tak jak powiedziałem, problem nie tkwi tutaj po jednej, po jednej stronie, bo tak jak powiedziałem, mamy w tej chwili dostępność do leczenia biologicznego w różnych formach dla, dla już pacjentów od szóstego roku życia, ale tam tylko specjaliści widzą pewne niuanse, które powodują, że część pacjentów nie może być zakwalifikowana do danego programu leko-, do danego programu lekowego. Te leki biologiczne troszeczkę różnią się wskazaniami i mechanizmami działania. Dla osoby, która w te mechanizmy gdyby nie jest w pełni wprowadzona, wydaje się, że no, jak są cztery leki, prawda, to jest dobrze, ale każdy z tych leków działa nieco odmiennie. Kryteria kwalifikacji do tych, do tych leków są nieco, nieco odmienne. I tutaj często, jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach. Staramy się, aby właśnie te kryteria była, były tak sformułowane, ażeby dla każdego pacjenta istniała możliwość doboru tego leku i żeby nie było wykluczeń na przykład spowodowanych, spowodowanych bardzo wysokimi stężeniami immunoglobuliny I G E, która dyskwalifikuje z pewnych form terapii, a, a więc, a inne leki takiego, takiego ograniczenia nie mają, więc tutaj staramy się wskazywać na te, na te możliwości, które przy minimalnych zmianach formalnych w programach lekowych ułatwią do nich dostęp. Z Ministerstwem Zdrowia na ten temat już tam sygnalizowaliśmy i tutaj no i w tej chwili próbujemy jako Koalicja na Rzecz Leczenia Astmy zmobilizować osoby, które są po stronie dostarczycieli leków, ażeby wystąpiły z prośbą, z prośbą o pewne modyfikacje w programach lekowych. My do nich z taką prośbą się zwracamy i tutaj również w róż-, w różny sposób chciałbym to, to podkreślić, że, że przedmiot, podmioty odpowiedzialne za, za dany lek tutaj są inicjatorami tej, tej ścieżki, doprowadza do refundacji, do, do możliwości modyfikacji programów lekowych. To bardzo by ułatwiło, tak jak powiedziałem, kwalifikację pacjentów, ale też, tak jak powiedziałem, nie jest to koniec drogi, dlatego że staramy się również budować świadomość lekarzy, edukować lekarzy, mówiąc o tym, że każdy pacjent znajdzie właściwą drogę leczenia i to jest decydujące. Tutaj staramy się mówić to nie tylko w gronie alergologów, nie tylko w gronie pneumonologów, nie tylko w gronie pneumonologów dziecięcych, ale również lekarzy rodzinnych i te kontakty nawiązaliśmy bardzo dobre, jeżeli chodzi o, o tę grupę lekarzy, żeby o potrzebę właściwej kontroli astmy tutaj budować i myślę, że nam się to, to powiedzie. Szereg inicjatyw takich jak na przykład pewne sygnalizowanie przy wypisaniu recept lekarzowi, który chce wypisać kolejną receptę na na przykład glikokortykosteroidy systemowe, że ten pacjent już w tym roku otrzymał zbyt dużą dawkę tych leków, być może potrzebną, ale, ale żeby jakby ta świadomość w nim istniała, żeby też ta sygnalizacja, że ten pacjent jest być może nieprawidłowo leczony, żeby to również budziło świadomość możliwości modyfikacji terapii astmy. I w końcu I w końcu budzenie świadomości u pacjentów. Czasami pacjenci czują się skazani przez życie na to, że ta choroba ich ogranicza, że tak musi być. To nie jest prawda. Tu powinniśmy mówić pacjentom, że my jesteśmy w stanie zmienić ten naturalny przebieg, przebieg choroby, że możemy poprawić ich jakość, jakość życia. Tak jak mówiłem, leki biologiczne to jest taka nazwa, która może mieć złą konotację. Ja sam osobiście pamiętam takiego pacjenta, którego przez cztery lata namawiałem na to, żeby stał się uczestnikiem programu lekowego. Po tych czterech latach, ze względu na ciężkość objawów, wreszcie udało się tego pacjenta mi namówić, chociaż wydawałoby się, że jak trafisz do profesora, prawda, no to już na pewno podda się tutaj wszelkim sugestiom. Okazuje się, że, że rodzice byli bardzo tacy wycofani i ostrożni. Po roku leczenia biologicznego chłopak stanął zupełnie inaczej na nogach, zaczął się cieszyć życiem, uprawia w tej chwili taką aktywność, która przedtem dla niego była, była niedostępna, pomimo tego, że ten teraz jest w okresie obserwacji już bez leczenia biologicznego, a ta kontrola astmy jest, jest znakomita, więc takie niestety podejście nie tylko skierowane do jednej grupy, czy to decydentów, czy to lekarzy, ale również do pacjentów. Tutaj budowanie świadomości, budowanie czy działania edukacyjne są potrzebne wielokierunkowo.
Dziś przy okazji Światowego Dnia Astmy dwa tysiące dwudziestego czwartego mówimy o takich problemach i o takich wyzwaniach. Mam nadzieję, że jeżeli się spotkamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przy tej samej okazji, to będziemy już mówić o sukcesach i o zupełnie innych wyzwaniach, no bo jak wiemy, medycyna może przynieść i zawsze przynosi jakieś kolejne. Dziękuję bardzo. Profesor Marek Kulus, przewodniczący Koalicji na Rzecz Leczenia Astmy, był moim i Państwa gościem.